Wśród nich żył, choć potem skonał w męce na krzyżu, dla nas jest żywy, jak nigdy. Jezu, Ty jesteś tu naprawdę, blisko jeden tylko krok, Tyś na ołtarzu, w hostii ukryty, widzi Cię jednak mej wiary wzrok. Jezu, Ty jesteś tu naprawdę, blisko jeden tylko krok, Tyś na ołtarzu, w hostii ukryty, widzi Cię jednak mej wiary wzrok.
Hermanie Cohenie szóstego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku
Dzięki Ci, Jezu, za prawdę wiary, która mnie uczy, jak trzeba żyć.
w Bazylice Matki Boskiej Zwycięskiej założyłeś nocną adorację mężczyzn zakochany w Eucharystii.
Dzięki za łaskę, która wraca, bez Ciebie, Boże, nie znaczę nic.
Nasz apostole, Matka Boska wybrała Ciebie
Jezu, Ty jesteś tu naprawdę,
jako apostoła Eucharystii.
blisko jeden tylko krok, Tyś na ołtarzu, w hostii ukryty, widzi Cię jednak mej wiary wzrok.
Spotkałam Ciebie w dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników. Wśród nich był arcybiskup Julian Nowowiejski,
Jezu, Ty jesteś tu naprawdę,
urodzony w dniu objawienia Matki Boskiej w Lourdes, arcybiskup Płocka,
blisko jeden tylko krok, Tyś na ołtarzu, w hostii ukryty, widzi Cię jednak mej wiary wzrok.
jedenastego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku.
Jezu, Ty jesteś tu naprawdę,
dwudziestego stycznia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku
blisko jeden tylko krok, Tyś na ołtarzu, w hostii ukryty, widzi Cię jednak mej wiary wzrok.
odkryłam, że mój pradziadek jedenaście dni potem, trzynastego, dwudziestego drugiego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku w Warszawie wydał twój życiorys, Nawrócenie Hermana, fotopianisty, ucznia Liszta. Miał arcybiskup Julian Nowowiejski tego dnia miał jedenaście dni. Jezus Miłosierny ukazał się w Płocku dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku siostrze Faustynie, wybranej przez Boga. Faustyna urodziła się dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dziewięćset piątym roku, w rocznicę urodzin Królowej Polski w Berlinie.
dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku, kiedy umarł Ludwik, król królów. Przez jej koronację była odrodzenie Królestwa Polskiego. dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku. Jej pradziadek, święty Franciszkanin Adolf czwarty, ufundował siedem miast. Zawierzył wszystko Matce Boskiej. Ufundowała wiele klasztorów, w tym dwa klasztory razem z bratem biskupem Brunonem, fundatorem Braniewa i Branic, który pośredniczył w fundacjach, który był niezwykłym kolonizatorem i organizatorem, Bruno Schauenburg. I tu urodziłeś się też w tym mieście, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku przed chrztem Polski. Tu jest to miejsce, gdzie Matka Boska króluje. Wiesz, że to jest mat- miejsce Matki Boskiej, miasto. Ty prowadziłeś tutaj tysiąclecie świętego Anskara, który został biskupem dziesiątego listopada w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. A ty urodziłeś się dziesiątego listopada w tysiąc osiemset dwudziestym roku w tym mieście. Tak były to rocznica praw miejskich Wadowic, gdzie jest Karmel, który powstał przez twoje nawrócenie mocą Eucharystii w Bad Ems ósmego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku, a potem twój chrzest, święto świętego Augustyna dwudziestego ósmego sierpnia. Zakochany w Matce Boskiej, ufundowałeś pustelnię Matki Boskiej Nadziei przy Lourdes. Zostałeś uzdrowiony cudownie w Lourdes.
Dziękujemy Ci za Twoją wierność Bogu, za Twoje wszystkie fundacje, za karmele, które tworzyłeś, za Karmel Świętego Józefa w Krakowie, utworzony pierwszego sierpnia w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, za Karmel w Wadowicach z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wproś nas nam u Matki Boskiej Nadziei, która objawiła się trzy dni przed Twoim odejściem dwudziestego stycznia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, a zmarłeś jako spowiednik więźniów francuskich w Berlinie. Herman, prowadzisz mnie, prowadzisz nas, prowadziłeś tylu i przez Twoje życie nawróciło się tak wielu Żydów. Pamiętam, jak fotografowałam książkę o Tobie w Karmelu Świętego Józefa w Krakowie. Było to dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Był tam portret Teresy od Świętego Augustyna, świętej wnuczki króla Polski i królowej Polski z Poznania, Opalińskiej-Leszczyńskiej. Teresa od Świętego Augustyna, święta karmelitanka, wychowała również świętą Teresę od Świętego Augustyna, jedną z szesnastu karmelitanek ściętych siedemnastego lipca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Paryżu. Oni wiedzą, jak ważny jest siedemnastego lipiec. siedemnastego lipca w tysiąc siedemset czwartym roku w Monachium był ślub trzech stanów Fundacji Kościoła Trójcy Świętej. Była tam regentka Bawarii Teresa Kunegunda Sobieska, urodzona na Wawelu i koronowana w łonie matki drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku. Właścicielka Dachau, niezwykła, na wygnaniu dziesięć lat w Wenecji od czternastego maja tysiąc siedemset piątego roku. Tam trzynastego grudnia tysiąc siedemset siódmego roku adoptowała synka króla Armenii, Jana Chrzciciela Aretina. Tego dnia w Krakowie, w kościele świętego Kazimierza ukazał się Jezus Miłosierny na zakończenie zarazy. A potem władcy świata trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku tu w Hamburgu założyli obóz koncentracyjny. A potem trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zorganizowali stan wojenny. A zorganizował słynny Lolek, urodzony w Wadowicach. Tego dnia, kiedy w Rzymie poświęcony był kościół, kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I był tam słynny Lolek Karol Wojtyła. Dokładnie w rocznicę śmierci świętego Rafała Kalinowskiego, piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Wcześniej był w kościele Serca Chrystusa Króla w Rzymie i mówił, że się urodził w tym dniu, co był kamień węgielny położony. Tego się nic nie znajdzie, bo to jest wszystko usunięte. I ty wiesz, że spotkał się w Bonn właśnie piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku z Żydem, z Helmutem Schmidtem z Hamburga, który był kanclerzem Niemiec od szesnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Tak jak Gauleiter Kaufmann, który był dwadzieścia lat Gauleiterem tego miasta. Od szesnastego Od szesnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w ratuszu dał obywatelstwo honorowe Adolfowi, którego zapraszał trzydzieści trzy razy do Hamburga. Słynny Adolf Hitler, który piękne obrazy Matki Boskiej malował w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i zaczął swoją karierę przed kościołem Teatinów, gdzie jest pochowana rodzina Sobieskiego, kościół ku fundacji, ku dziękczynieniu za życie Maksymiliana Emanuela, męża Teresy Kunegundy. Oni znają, oni wiedzą. A ty, Hermanie, tyle możesz wyprosić u Matki Boskiej. Zawdzięczamy Tobie Karmel w Wadowicach. Pamiętam, jak byłam piątego października w dwa tysiące pierwszym roku. Pamiętam ten bałagan. Dziwiłam się, dlaczego młodzi wybiegają z, ze szkoły z takimi brzydkimi wyrazami. Przejęte to wszystko jest. Hermanie, wyproś nam u Boga, świętych kapłanów, prawdę. Ty wiesz, że wymordowali planowo wszystko. Nie było żadnego wyzwolenia Dachau. Byłam razem z tobą w Dachau siódmego lutego w, tysiąc, w dwa tysiące szóstym roku. Były to moje urodziny, ale urodziny również księdza Józefa Woźniaka tutaj w Hamburgu. Urodził się siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. No ja się urodziłam siódmego lutego w pięćdziesiątym drugim roku, siedem lat po wojnie. Ale tego dnia aresztowali i torturowali trzech kapłanów we Włocławku, w Kielcach i w Katowicach. Dlaczego? Jak się urodził tu w Hamburgu, to już był tutaj Bruno Steckelbacher, urodzony siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku. A tego dnia urodził się ksiądz święty, ksiądz Romuald Jałbrzykowski, bratanek arcybiskupa Jałbrzykowskiego, tego, który Był urodzony w dniu jego urodzin. Ten, który koronował Matkę Boską w Ostrej Bramie. A potem w czterdziestym siódmym roku koronował Matkę Boską trzydziestego kwietnia w Kościele Serca Jezusa w Gdańsku Wrzeszczu. Zaprosił go ksiądz Zator Przytocki. Ja tam miałam zakład Fotomaria. Niezwykli kapłani byli, był ksiądz Baranowski i wszyscy święci kapłani. I kaplica Matki Boskiej Ostrobramskiej, która miała być, miała być przeznaczona na Smoleńsk. I wyprowadziła mnie siostra Faustyna trzynastego maja w osiemdziesiątym pierwszym roku do Hamburga, do miasta Maryi, do miasta, gdzie Ty prowadziłeś tysiąclecie świętego Oskara, do Twojego miasta, do miasta Maryi, przejętego przez bardzo złych ludzi, przejęty Kościół, zamknięty Kościół. Ty wiesz, jak w kościele świętego Michała, jak wszystko pozmieniano, sprofanowano. Tak dużo możesz. Wyproś Matki Boskiej Nadziei odnowę Kościoła, Mszę Świętą Trydencką. Twój niezwykły kapłan, ksiądz Michał Woźnicki, urodził się w dniu Twojej śmierci dwudziestego stycznia, a Ty poszłeś do nieba dwudziestego stycznia w rocznicę nawrócenia. Mocą Matki Boska nawróciła Ratisbonę, Twojego spowiednika, Hermanie Cohenie. Proszę również za naszym arcybiskupem Julianem Nowowiejskim, abyś razem z nim pomagał nam wszystkim, Matko Boża. Eucharystia. Zakochany byłeś w Eucharystii. Tak potrzebujemy miejsca wiecznej adoracji. Tak potrzebujemy tutaj mocy z nieba, która bierze się z Eucharystii. Tak jak nasza święta siostra Faustyna z Eucharystii brała moc.
Wiesz, jak bardzo potrzebujemy prawdy.